Szczęść Boże! Dzisiejsze wieczorne rozważanie będzie idealne na odpuszczenie trudnych emocji i stresu. Taka wieczorna modlitwa medytacyjna pomoże Ci spokojnie zasnąć i powierzyć swoje sprawy Panu Bogu. Wysłuchaj nagrania w spokojnym miejscu, przed lub po osobistej modlitwie. Na początek delikatnie zamknij oczy. Postaraj się przez moment wyciszyć rozbiegane myśli, by poczuć kojącą obecność Pana Boga. On tu jest. Znajdziesz Go w ciszy wokół ciebie. Biblia mówi: przyjmij wszystko, co przyjdzie na ciebie, a w zmiennych losach utrapienia bądź wytrzymały. Bo w ogniu doświadcza się złoto, a ludzi miłych Bogu w piecu utrapienia. Bądź Mu wierny, a On zajmie się tobą. Prostuj swe drogi i Jemu zaufaj. Pan Bóg widział wszystko, co przeżyłeś w dzisiejszym dniu. Był świadkiem wydarzeń, które miały dziś miejsce w Twoim życiu. Słyszał Twoje myśli i Twoje słowa. On wie, że dziś były momenty, gdy czułeś się zmęczony, pełen frustracji, zniechęcenia lub innych trudnych emocji. Pomyśl przez chwilkę o trudnych momentach dzisiejszego dnia, o tym, co było tak ciężkie do zniesienia, i ofiaruj Panu to wszystko. On zdejmie z Twoich ramion ten ciężar. On najlepiej wie, co zrobić z Twoimi troskami. Oddaj Mu cały ten dzień.
Pismo Święte mówi: dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Pan Bóg dobrze wie, że współczesny świat jest pełen zgiełku. Czasem pędzimy tak szybko, że tracimy z oczu to, co naprawdę istotne. Zamartwiamy się tym, co w perspektywie życia wiecznego nie ma większego znaczenia. Wszystko, co teraz przeżywasz, przeminie. Każdy twój problem, każda twoja łza, cały twój ból i zmęczenie się skończy. Tylko miłość Pana Boga nie ma końca. Tylko On będzie zawsze przy tobie i nigdy cię nie opuści. Biblia mówi również: wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Panu Bogu bardzo na tobie zależy. Jesteś Jego ukochanym dzieckiem. Zawsze, gdy czujesz się tak bardzo zmęczony, pamiętaj, że Pan jest przy tobie. Podtrzymuje cię, byś nie upadł. Chce dla ciebie wszystkiego, co najlepsze. Nieważne, czego dotyczy twój problem, On jest w stanie go rozwiązać. Rozwiąże go tak, by było to najlepsze dla twojej duszy, by ułatwiło ci to wejście do Królestwa Bożego. Zaufaj Panu. Ufaj, że wszystko, co cię spotyka, ma jakiś większy sens. Czasami trudno to zauważyć i zrozumieć, ale nie trać nadziei. Całym sercem zawierz się Panu. Poświęć teraz chwilkę, by poprosić Boga o pomoc, o obdarzenie Cię darem spokoju.
Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w prywatnej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.